Nie no.
<laughs> Co podać?
No poczekaj, poczekaj chwilę. Może da się coś takiego. No po coś ten garnek jest.
<laughs> Jaka perspektywa.
Dobra, jebać. What the fuck. Widzisz to?
Co?
Mój projekt?
Nie.
Ja chcę to zbudować, koniec.
To dopiero jak to postawisz, to ja to będę widział, tak? A czekaj, tu możemy dokończyć, ja mam linę. trzydzieści jeden patyków? Serio?
Daj, chodź.
Ja bym zrobił to z dziesięciu.
<laughs> No nie? Ja też, ale... No raz, dwa pójdzie. Ja dziesięć, ty dziesięć. No, jeszcze piętnaście.
<clears throat> Jeszcze dziesięć, bo coś mało zebrałem.
Jest.
Jest!
I tu wpadnie jakieś zwierzątko.
I jak ja zjadłem te roślinki, to czasami głodu nie przybyło?
Oj, nie wiem.
Nie zwracałem uwagi. Następnym razem będę na to patrzył.
No, to, to bardzo dobre spostrzeżenie, Konrad. <laughs> Zjem sarenkę. Dobra.
<clears throat> Coś mam jeszcze do zjedzenia? Mam jeszcze królika. Dobra, to też zaraz zjem. I robimy teraz ten most, czy co robimy? To jest.
Fajnie jakby ci się znowu zbugowało, nie? Nie ukrywam.
Okej, spróbujemy coś zrobić.
A potem idziemy na bobry. Się wiesz, ja mówię bobry, ale wiem, że to są borsuki.
Ej, i widzę wodę w środku. Wygląda jak śnieg.
Ja nadal nie. Taki mały kamyszek. Też masz taki mały kamyszek?
Nie.
No, mały kamyszek.
Ja to mam śnieg. Śniegówkę.
Ja w ogóle nie widzę, jak deszcz pada, Konrad. Ja go tylko słyszę. U mnie świeci słońce ogólnie w tym momencie. O, wskoczyłem w wodę, lol.
Tu sobie poskacz, gdzie ja jestem.
<laughs> Ja tu chlupię.
Jest... Tak?
O, no zobacz, przecież tu jest pełno wody.
Ale... Zalewam.
Wiadro i wylewaj stąd.
Dobra, już się robi.
<laughs> Myślałem, że garnek wyciągniesz.
Nie. To było za...
Ognisko nam zgasło. No a to się później rozpali.
To, to, to. Do dupy ta półka na mec.
No ale ważne, że coś jest. Żeby to był taki minecraftowy klimacik. Że można budować...
Żeby bardziej minecraftowy. A bo to znowu linę potrzeba. Te liny teraz są ważne, Konrad.
No, a do czego jest potrzebna?
Dobra. E, do, do, do tej pułapki wybuchowej.
Ech, <clears throat> dobra, spróbuję sklonować kłody, tylko potrzebuję jednej chociażby.
Ohoho!
Serio?
Cześć!
Kurwa, zadziałało?
Teraz trzeba jakoś się rozjebać. O, czekaj, czekaj. Ja mówiłem, że to dobry pomysł.
Dobra, potrzebujemy kłody. Muszę rozjebać jakieś drzewo.
Wiesz, no tu są w tym log, coś tam.
Ano są.
Dobra. Konrad?
No.
Konrad?
E?
Zajrzyj do gara. Bo jest w nim woda.
U mnie jest pust.
A u mnie jest woda. Nie, nie ma w niej wody, to się coś zbugowało trochę.
Okej, spoko. Gdzie ma te kłody kłaść, proszę ja ciebie? Ty jesteś tu potrzebny, żebyś je brał, ale bierz, wiesz co, bierz po jednej, dobra?
To, to za sekundę wrócę, okej?
No to dalej, dobra, dawaj, szybko.
Idę do łazieneczki. Do łaźni.
Ja coś może coś tu poklonuję. Ale to jest bez sensu. <laughs> Ja pierdolę.
O kurwa. <clears throat> A słuchajcie, moi drodzy, no mam super moc. Mam sobie moc uwolnioną. Tak? Tak i tak. Nie wiem, czy ich przybywa, czy nie. Chyba przybywa. Chociaż w sumie nie wiem, czy ich przybywa. <laughs> Nie pamiętam. No ogółem, jak widzicie, gra jest zabugowana, ale... Ale fajna, przyjemnie się nią gra. Dobra, poczekajmy na tego Huberta, aż wróci. Nie chcę, żeby to mi poznikało. <clears throat> Sporo ich tu namnożyłem. Namnożę więcej. A dlaczego ja mam... Aha, bo ja kole wypiłem. No nic, plan jest taki, żeby teraz zbudować tutaj ten most i połączyć te dwie chaty. To będzie projekt, zobaczymy, jak to wyjdzie. No, z taką ilością kłód powinno.
Dalej, bo nie chcę, żeby to poznikało. Hubert, kurwa. Już mi się aż gra ścięła. Trzeba tu przepchać. No chyba nie znikają. Taką strzałkę ułożyłem. Dalej. Czy ja jeszcze jedną kłodę stworzyłem? A ten płomień cały czas tu się świeci. On da jakiś ogień? Chyba nie. Kurwa, nie wiem co robić. Popatrzmy tu w takim razie. Gdzie jest ten most cały? Tree Bridge. Nie będę go kładł, bo jeszcze namieszam. Czy to się noc robi? Tak kurwa z leksza. Gdzie był ten standing fire? Tu. Oczywiście wziąłem kłodę z dupy. <clears throat> Yeah.
Halo?
Halo?
Zostałem jeszcze zatrzymany przez domowników.
Okej. Chodź tu, zobacz. Ja jestem ciekaw, czy ty to będziesz widział.
Na razie mnie drzwi nie chcą przepuścić, Konrad.
No kurwa.
Ale idę, idę. Czekaj. Tak mnie z lekka tu otworzył. O, no.
Czy to będziesz widział?
Rozumiem, że nie widzisz. Czy widzisz?
Ja pierdolę.
<laughs> Widzisz.
Aż się screena zrobię. No.
Nie, nie próżnowałem przez ten czas.
No, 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 widzę cały czas. Nic się nie złapało do tej pułapki, Konrad.
Kurwa, nie, nie rób sobie jaj teraz.
No, no widzę to parę drewna.
O.
To, to mam zaprojektować, tak?
Staw, stawaj, stawiaj ten projekt i robimy to.
Się boję zapytać, ile ich tu jest, ale... Ej!
Co?
Konrad, wchodząc po tym, nie?
No.
To zauważyłem, że na lewej ręce mam skórę królika. Nie, jelenia. A na prawej, sarenki w sumie, a na prawej mam jaszczura.
Mhm. Stawiaj projekt. Ja tu będę cały czas tworzył kolejne kłody.
Czemu nie mogę tree bridge?
Nie możesz?
Czekaj, czekaj. Aha.
Co jest?
Mogę się mylić, ale mogę też się nie mylić. To będzie zajebisty pomysł.
Nie wiem, co ty kombinujesz i dlaczego trzymasz mnie w tajemnicy, ale mnie to wkurwia. <laughs> Co ty chcesz zrobić? Bo ja tu tyle kłód dla ciebie zrobiłem, że...
Bo tak średnio się to chciało stamtąd zbudować. Ale I have good idea. czternaście kłód będę potrzebował.
Proszę bardzo, bierz. Ja ci obie pomogę. Au.
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedną?
Ja pierdolę.
<laughs> Wynurzył się spod ziemi.
No właśnie też byłem w ziemi. U mnie?
I okej, powiedz, że to zadziała teraz.
Czemu nie można tego zbudować?
Ostatnio się da, ale... Wiesz co? Może to z ziemi spróbuję zbudować, co?
Spróbuję. Nie, jak naklikuję... Znaczy nie mogę nawet, to się nie podświetla.
No właśnie, nie?
O. A platform? Co to będzie to platform?
Czekaj. No właśnie zbudowałem platformę.
Aha.
Nie widzisz, że to jest platforma.
Nie, tree platform, a mi chodzi o platform, ale co tu jeszcze jest? A może custom floors da się zrobić... Chociaż... Albo wooden path da się zrobić w powietrzu. Chociaż wątpię. Czemu tego się kurde nie da?
Ale dało się. Bo pamiętam.
O nie. Słyszę skurwysynów.
Ja też pamiętam, że to budowałem.
A jebnij tu jeszcze platformę na tym drzewie.
O kurwa.
What the fuck? Chcesz, możemy to zbudować.
Nie.
Kłody mamy. Nawet ich jeszcze teraz klonuję, bo teraz kilka poszło w odstawkę.
Jak się średnio te mosty. A pamiętam, że to się tak przykładało i to nawet fajnie działało.
Dobra, trochę zrobiłem. Będziemy mieli trochę więcej. Moje supermoce potrzebują trochę odpoczynku, Hubert, kurwa. Przecież ja potrzebuję też trochę odpoczynku.
Ale nie da się też custom floors nawet. Da się custom roof.
O co chodzi, że ja nagle kłodę z dupy wyciągnąłem? Idę odłożyć. Muszę zjeść sobie jakiegoś króliczka. To ja w ogóle mam jakieś żarcie? Jaszczura mi została tylko. To pić na razie nie muszę.
Coś kuźwa Konrad.
No spróbuj platformę na jeszcze innym drzewie. Może po prostu to gdzieś w linii prostej trzeba, czy co?
No nie, bo to się ogólnie to się przykłada, nie? Ten projekt przykładało się, przynajmniej jak ja to budowałem, do jakiegoś obiektu w powietrzu.
No.
I taki most jakby zaczynałeś pierwszy stopień tego i jak się oddalałeś, to ciągłeś za sobą coraz więcej, coraz więcej, nie?
No, no, no.
No i im dalej, tym więcej ten.
Ale robiłeś to z ziemi, czy robiłeś to właśnie z powietrza?
No robiłem to z powietrza. Zjadłeś już?
Daj, ja wejdę tylko i spróbuję to zrobić właśnie z powietrza.
Spróbuj na tym domku, później na tej platformie. O, mogę już się napić, ale wody coś tak... Coś tak nie widzę.
Dobra, poczekaj, bo może to musi być w linii, tak w linii prostej ustawione. Nie wiem w sumie.
Nie. Nie, no nie musi, bo wiem.
Nie mogę na to nawet najechać, nakliknąć nic z tych rzeczy.
No właśnie, nie? Bo no...
A platform? O, to się przyłącza tak jakby. O, w ten sposób. A jak to tam na dole wygląda?
No nie wygląda, musisz to postawić, a na C to usuniesz.
Ale czy sięga do ziemi? Czy to wisi w powietrzu?
No, no nie widzę nic, musisz postawić.
Aha, zapomniałem. Czekaj, niech to się przyłączy. O. No ustawiam.
No jest do ziemi. Ale to ta platforma ogólnie trochę inaczej działa.
Jest do ziemi. No ja kumam. Ale to prowizorkę w takim razie musimy zrobić. No nie ma wyjścia.
Jebniemy tą wielką wieżę, tak?
Patrz, custom floors też nie mogę. Nic tu nie mogę, tylko custom roof. Ale mam taką kropeczkę. Jak to się, jak to działa teraz? Co?
Gazebo można robić w powietrzu.
<laughs> Kurwa. Ej, jak chcę zrobić dach, to mam tylko taką...
Chodź je... A, bo to zaznaczasz tam kontury.
Aha, okej. Dobra, to nie. A wooden path. O nie, bo to się na ziemi robi. Ale gówno.
<laughs> Klatka na króliki.
Ty myśl, jak zrobić to gunwo.
No, myślę cały czas, non stop.
Czemu nie idzie tego zaznaczyć? Tego tree bridge.
A jeszcze bym spróbował z- wyłączyć i włączyć, ale...
No jak coś się jeszcze schrzani.
No właśnie.
Hmm.
Konrad, da się skraftować ten, ten, ten toporek, wiesz? O którym ty mówiłeś.
Mhm.
Bo w tej książce nawet jest to napisane. Wiesz?
Fajnie.
No bo szukam i, i, i wiesz, i przeglądam tę książkę.
Nie daje mi spokoju to.
Ja bym jeszcze przetestował gazebo w powietrzu, nie?
No dobra, drewno mamy.
Gazebo w powietrzu, ja pier...
Stawaj kloca, znaczy projekt.
Już wiem, dlaczego tu nawet nie przychodzą ci.
Czemu?
No bo patrzą debile, nie?
<laughs>
Coś zgubiłem to gazebo.
Takie? Nie, trochę niżej.
Tu bierz kłody z mojej prawej, a ja będę klonował z lewej.
A to gdzie to ma strzelić, co? Tu. Może być?
Może być. <laughs> Nie wiem, po co nam to gazebo, ale śmiało. Buduj. Znaczy bierz kłody i...
sześćdziesiąt patyków.
A kłód ile?
pięćdziesiąt osiem. Nie, no zobaczymy, nie? Co z tego wyjdzie.
Dobra.
Chcesz to? Mam tu jaszczura, weź sobie, chodź dalej.
Dawaj.
Ja pierdolę. Wziąłeś go chociaż?
Wziąłem, wziąłem.
No, jeszcze pięćdziesiąt patyków. Wiesz co, muszę powoli brać te kłody, bo jak za szybko, albo za szybko ja odkładam, to mi jedno znika.
No. Aha.
Wpadnij do klatki, króliku. I obok ciebie jest jaszczur na lewo.
Nie widzę, kłody mi zasłaniają.
Tu. To, to drugie lewo, sorry. To.
<laughs> Oczywiście kłody wyjąłem. <clears throat> Ale w sumie, po co mi to teraz?
To jest jakaś masakra.
Na razie nie jestem aż tak głodny. Klonuję dalej.
Może byś miał na później, nie? Dlatego ci powiedziałem. Dopiero dwanaście. To, to tylko tak efektownie chyba wygląda.
Czekaj, ja będę brał. I zanosił. To czekaj, nie zanoś ty, ja będę zanosił.
I teraz powinien wejść jakiś mat, czy ktoś tam i zobaczyć to i wtedy o ja, nie.
Ładne koksy.
Jesteście zajebiści. A my wiemy.
Nie no, ja zanoszę normalnie.
No ja też. Ale tak to wygląda, że ich jest tak dużo tylko, nie? Tak naprawdę to ich ubywa. I mi ta, to picie mi nie ucieka. Ciekawe, jak my tam wejdziemy. O, o, opanowałeś to rozmnażanie, to... Dobra.
To jest.
A o której Oskar miał być, co?
Koło dwunastej, pierwszej.
To jest za dwadzieścia pierwsza. Normalnie później możesz zrobić jakąś serię z The Forest i nie próżnowałem. <laughs> I się fajnie, że nie musimy ścinać tych drzew.
To na pewno.
Nieco inne atuty gry poznajemy.
Powiedz mi, czy to już wystarczy?
No, styknie.
Dobra.
Możesz pozanosić, bo mi energia już nie sprzyja.
Też nie mam za dużo.
A w tym czasie coś bym pozbierał tych patyków. Bo akurat to lubię robić. Lubię zbierać patyki.
Okej.
O, to jest mięso jaszczura. Tak jakbyś go nie wziął.
No ale wziąłem.
To fajnie. To jest dla nas dwóch. Ty kłodę wziąłeś z tego, co pamiętam.
Znaczy brałem, biorąc mięso jaszczura, wyciągnąłem kłodę z kieszeni.
To dlatego mięso jaszczura zostało.
Mam dwa mięsa jaszczura, więc wziąłem.
Ciekawe, czy jak ten... Jak zaczniemy tą grę jutro, czy kiedyś tam, czy będziesz nadal rozmnażał kłody.
No. Dobra, kłód więcej nie potrzeba, akurat idealnie to wyliczyłem. Ty, czekaj, potrzeba energii. O, sprawdzimy, czy głód spadnie, jak ja zjem. Nie, wzrósł. <laughs> Okej.